W kartach maturalnych mamy zapisane, że logarytm o podstawie a z b równa się c wtedy i tylko wtedy, gdy a do potęgi c równa się b. Ale co to znaczy? To znaczy, że logarytm o podstawie a z b można interpretować jako pytanie, do jakiej potęgi muszę podnieść a, czyli podstawę logarytmu, żeby dostać b, czyli tak zwaną liczbę logarytmowaną. Na przykład logarytm o podstawie dwa z ośmiu możemy przeczytać jako pytanie, do jakiej potęgi muszę podnieść dwójkę, żeby dostać ósemkę? No, do trzeciej, bo dwa do trzeciej to będzie dwa razy dwa razy dwa, czyli osiem. Colegio. Matematyka dla każdego. Logarytmy są ściśle powiązane z pierwiastkami i potęgami, także jeżeli nie widzieliście jeszcze naszego filmiku o nich, to kliknijcie w prawy górny róg i po obejrzeniu wróćcie tutaj. Przyjrzymy się teraz następnym przykładom. Logarytm o podstawie pięć ze stu dwudziestu pięciu interpretujemy jako pytanie, do której potęgi muszę podnieść piątkę, żeby dostać sto dwadzieścia pięć. No to wiemy, że pięć do drugiej to jest pięć razy pięć, czyli dwadzieścia pięć, a pięć do trzeciej to będzie dwadzieścia pięć razy pięć, czyli nasze właśnie sto dwadzieścia pięć. Czyli wiemy, że odpowiedzią na pytanie, do której potęgi muszę podnieść piątkę, żeby dostać sto dwadzieścia pięć, to trzy. Podobnie z następnym przykładem. Wiemy już na przykład, że trzy do drugiej to jest dziewięć. No to trzy do trzeciej to będzie dziewięć razy trzy, czyli dwadzieścia siedem. trzy do czwartej to będzie dwadzieścia siedem razy trzy, czyli osiemdziesiąt jeden. trzy do piątej to będzie dwieście czterdzieści trzy, czyli odpowiedzią będzie pięć. Jeżeli spotkacie się z takim zapisem, gdzie tej podstawy logarytmu nam brakuje, no nic tu nie jest zapisane, to znaczy, że jest to tak zwany logarytm dziesiętny, czyli logarytm o podstawie dziesięć. No i wtedy odpowiadamy na pytanie, do której potęgi musimy podnieść dziesiątkę, żeby dostać sto. No dziesięć do potęgi drugiej daje nam sto. dziesięć razy dziesięć, czyli odpowiedzią będzie dwa. Kolejny specjalny przypadek to gdy liczbą logarytmowaną jest jedynka. Wtedy odpowiedzią zawsze będzie zero, bo wiemy, do jakiej potęgi musimy podnieść jakąkolwiek liczbę, żeby dostać jeden, no do potęgi zerowej. A co w takim przypadku, jeżeli naszą podstawą jest siódemka, a liczbą logarytmowaną jest jedna siódma? No widzimy, że tutaj co się stało? No doszło do odwrócenia. Z siedem pierwszych przeszliśmy na jedną siódmą.
Siódemka poszła na dół, jedynka poszła do góry. To oznacza, że odpowiedzią do tego logarytmu będzie liczba ujemna. Dlaczego? Dlatego, że pamiętamy, że jak podniesiemy jakąś liczbę do potęgi ujemnej, w wykładniku jest minus, to to będzie odwrotność tej liczby do tej potęgi. Czyli w naszym przypadku odpowiedzią będzie minus jedynka. siedem do potęgi minus jeden to będzie jedna siódma do pierwszej, czyli po prostu jedna siódma. Podobnie w następnym przykładzie. Widzimy, że na pewno doszło do odwrócenia, bo z trójki zrobiła nam się jedna dwudziesta siódma, czyli od razu możemy zapisać minus. No i teraz pytanie, trzy do której da nam dwadzieścia siedem? No trzy do trzeciej daje nam dwadzieścia siedem, także odpowiedzią będzie minus trzy. Kolejna sytuacja, jaka może się zdarzyć, to wtedy, kiedy liczba logarytmowana jest pod pierwiastkiem, no a nasza podstawa nie. Tu musimy sobie przypomnieć, że jeżeli chcemy dostać pierwiastek z jakiejś liczby, to wtedy musimy ją podnieść do potęgi ułamka, gdzie mianownikiem tego ułamka jest stopień naszego pierwiastka. Czyli na przykład cztery do potęgi jednej drugiej to będzie pierwiastek drugiego stopnia z czterech, czyli dwa. No to w naszym przypadku mamy pytanie, do której potęgi podniesiemy dwójkę, żeby dostać pierwiastek z dwóch? No do jednej drugiej, bo wiemy, że dwa do potęgi jednej drugiej to jest pierwiastek drugiego stopnia z dwóch. W następnym przykładzie mamy logarytm o podstawie dziewięć z pierwiastka z trzech. Wiemy, że jeżeli dziewięć podniesiemy do potęgi jednej drugiej, to dostaniemy trzy. No, ale my mamy dostać pierwiastek z trzech. To jest nasza liczba logarytmowana. No, więc żeby to zrobić, musimy jeszcze raz naszą dziewiątkę podnieść do potęgi jednej drugiej. No i wtedy dostaniemy dziewięć do potęgi jednej drugiej, czyli trzy do potęgi jednej drugiej. Czyli wiemy, że to wychodzi pierwiastek z trzech. No to dziewięć do potęgi jednej drugiej do potęgi jednej drugiej. Mamy potęgę do potęgi, więc wykładniki mnożymy. No i jedna druga razy jedna druga to jest jedna czwarta. Może pojawić się takie zadanie, gdzie nasza podstawa logarytmu wygląda zupełnie inaczej niż liczba logarytmowana, a i tak musimy obliczyć ten logarytm. W takim przypadku sposobem na rozwiązanie tego zadania byłoby zapisanie cztery do ósmej jako pierwiastek z dwóch do jakiejś potęgi. I wtedy ta potęga to będzie nasza odpowiedź. No to spróbujmy tą czwórkę zamienić na pierwiastek z dwóch. Wiemy, że cztery to jest dwa do drugiej. No i chcemy zamienić na pierwiastek z dwóch. No to wiemy, że dwa to jest pierwiastek z dwóch do potęgi drugiej. No i to podnosimy znowu do drugiej i dostajemy cztery. No to pierwiastek z dwóch do drugiej do drugiej, potęga do potęgi, wykładniki mnożymy, dwa razy dwa to cztery. Czyli okazuje się, że cztery można zapisać jako pierwiastek z dwóch do potęgi czwartej. No to w takim razie cztery do ósmej można zapisać jako pierwiastek z dwóch do potęgi czwartej do potęgi ósmej, bo wiemy, że to to jest cztery. No to w takim razie znowu potęga do potęgi, cztery razy osiem to będzie trzydzieści dwa. W takim razie ten logarytm, do jakiej potęgi musimy podnieść pierwiastek z dwóch, żeby dostać cztery do ósmej? No wiemy, że cztery do ósmej to jest pierwiastek z dwóch do trzydziestej drugiej. Więc do jakiej potęgi musimy podnieść pierwiastek z dwóch, żeby dostać pierwiastek z dwóch do trzydziestej drugiej? No, do trzydziestej drugiej. Teraz przyjrzyjmy się wzorom w kartach maturalnych opisującym działania na logarytmach. Pierwszy wzór mówi nam, że sumę logarytmów o tej samej podstawie można zapisać jako jeden logarytm o tej podstawie z iloczynu liczb logarytmowanych. Mamy więc tutaj zadanko z matury z dwa tysiące szesnastego roku. Mamy logarytm o podstawie trzy z trzy drugie plus logarytm o podstawie trzy z dwie dziewiąte. No więc możemy wykorzystać ten nasz wzór z kart maturalnych. Wiemy, że mamy dodawanie logarytmów o tej samej podstawie równej trzy. Możemy więc zamienić to na logarytm o tej samej podstawie z iloczynu tych liczb logarytmowanych. Czyli trzy drugie razy dwie dziewiąte. No i dwójka z dwójką się skróci, trójka z dziewiątką też. Czyli zostanie nam logarytm o podstawie trzy z jednej trzeciej. I tak jak omawialiśmy w poprzednich przykładach, widzimy, że doszło do odwrócenia. trzy pierwsze na jedną trzecią, czyli na pewno jest minus, no i z trójki, żeby została trójka, to do potęgi pierwszej.
Kolejny wzór działa bardzo podobnie, ale tym razem mamy odejmowanie logarytmów o tej samej podstawie i możemy je zamienić wtedy na logarytm o tej podstawie z ilorazu naszych liczb logarytmowanych. To mamy przykład kolejnego zadania maturalnego, do którego rozwiązania skorzystamy z tego wzoru. Mamy dwa logarytmy, których nie obliczymy. Czyli nie wiemy, do jakiej potęgi musimy podnieść dwójkę, żeby dostać sto. Nie wiemy, do jakiej potęgi możemy podnieść dwójkę, żeby dostać pięćdziesiąt. Potrzebowalibyśmy kalkulatora naukowego, żeby to obliczyć. Ale wiemy, że różnicę logarytmów o tej samej podstawie można zapisać jako jeden logarytm o tej podstawie z ilorazu liczb logarytmowanych, czyli sto przez pięćdziesiąt. No i sto podzielone na pięćdziesiąt to jest po prostu dwa, więc dostajemy logarytm o podstawie dwa z dwa. No i jakiej, do jakiej potęgi musimy podnieść dwójkę, żeby dostać dwójkę? No do pierwszej. Tu mamy następny wzór w kartach, który mówi nam, że jeżeli liczbę logarytmowaną można zapisać jako potęgę x do potęgi r, to to r może nam wyjść przed logarytm. To twierdzenie najczęściej pojawia się w tego typu zadaniach, gdzie chcemy skorzystać sobie z tego naszego wzoru poprzedniego na różnicę logarytmów o tej samej podstawie. Ale problem jest taki, że tutaj mamy dwójkę, mamy dwa logarytmy o podstawie pięć z dziesięciu, więc nie możemy od razu wrzucić tego działania do naszego wzoru. Co więc trzeba zrobić? No trzeba się pozbyć tej dwójki. Tak samo jak wiemy, że to nasze r może wyjść przed logarytm, no to w taki sam sposób to r może wejść z powrotem do naszego logarytmu. Więc jeżeli mamy dwa logarytmy o podstawie pięć z dziesięciu, ta dwójka może powędrować do potęgi dziesiątki. Logarytm o podstawie pięć z dziesięć do potęgi drugiej odjąć logarytm o podstawie pięć z czterech. No i wtedy logarytm o podstawie pięć z dziesięć do drugiej to będzie logarytm o podstawie pięć ze stu, bo dziesięć razy dziesięć to sto, odjąć logarytm o podstawie pięć z czterech i teraz możemy wrzucić to do naszego poprzedniego wzoru na różnicę logarytmów o tej samej podstawie. Dostaniemy więc logarytm o podstawie pięć ze stu przez cztery, no i sto podzielone na cztery to dwadzieścia pięć, czyli logarytm o podstawie pięć z dwudziestu pięciu, no i pięć do której potęgi daje nam dwadzieścia pięć, no do potęgi drugiej. Na koniec mamy zadanie maturalne z dwa tysiące szesnastego roku. Logarytm o podstawie pierwiastek z dwóch, z dwóch pierwiastków z dwóch. Musimy go obliczyć.
Tutaj najprostszym sposobem, żeby obliczyć ten logarytm, będzie zamienienie dwóch pierwiastków z dwóch naszej liczby logarytmowanej na pierwiastek z dwóch do jakiejś potęgi. W takim razie zapiszmy sobie dwa pierwiastki z dwóch jako dwa do pierwszej razy dwa do potęgi jednej drugiej, bo wiemy, że pierwiastek z dwóch to dwa do jednej drugiej. No to mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, to dostaniemy dwa do potęgi jeden plus jedna druga, czyli trzy drugie. W takim razie z naszego pierwiastka z dwóch, który wiemy, że jest równy dwa do potęgi jednej drugiej, chcemy zrobić dwa do potęgi trzech drugich. No to wystarczy, że pomnożymy jedną drugą razy trzy, więc dwa do jednej drugiej musimy podnieść do potęgi trzeciej, żeby dostać dwa do potęgi trzech drugich. A więc nasz pierwiastek z dwóch do potęgi trzeciej da nam dwa pierwiastki z dwóch. Więc do jakiej potęgi musimy podnieść pierwiastek z dwóch, żeby dostać pierwiastek z dwóch do potęgi trzeciej? No, do trzeciej, czyli poprawna odpowiedź to odpowiedź D. To tyle w tym filmiku. Subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, komentujcie i do zobaczenia w następnym filmiku.